No to co, kochani, witam was bardzo serdecznie na stronie, na jakiej zawsze, na jakiej zawsze. GGDrop, kochani. Ostatnio polowaliśmy na AWP i wyszliśmy na plus na kontrakcie X10, także dzisiaj, kochani, bym pootwierał skrzynki. Pootwierałbym skrzynki i popróbował właśnie te kontrakty X10. Skrzynki nie muszą być jakieś drogie, naprawdę. Zróbmy sobie na przykład takie 3 otwarcia Jokerka za 16 dolarków, ok. Tutaj za chwilkę będzie Train Again, ok, 23 dolary, widzicie, kochani, wychodzimy na plus. A na tym X10 można wyjść tak na plus, kochani, że to szok. Zróbmy sobie z 5 przedmiotów, z 5 przedmiotów. 37, ok. I zaraz zobaczymy, czy jesteśmy na plus, czy nie. 34, ok. Mieliśmy około za te otwarcia. Ile razy ją otworzyliśmy? Zaraz zobaczymy, ile mamy tych skinków. 504, a skrzynka kosztowała 5 otwarć zrobiliśmy i otwarcie każde kosztuje 17 dolarów. 17 razy 5. No kochani, kalkulator. 17 razy 5. No 85 dolarów nas to kosztowało, kochani. Także musimy zobaczyć, czy kontrakt nam tu zrzuci. No możemy do 1000 dolarów wygrać, a też zostać z 5. No także próbujemy, kochani, nic innego nam nie pozostaje. No i 14 dolarów. No i niestety, kochani, straciliśmy. Niestety, kochani, straciliśmy. Ale się nie zatrzymujemy, tak? Nie zatrzymujemy się. It's for me. Ok, otwórzmy sobie taką skrzynkę X for It's for me. Fajnie, jakby tu coś takiego mocniejszego spadło. Ok, no 32 dolarki. X for me kosztował 38. No nie jest za dobrze, także musimy chyba dodać do kontrakciku, kochani, żeby się odrobić, tak? 320 dolarów do zgarnięcia, my zgarniamy 3. No niestety. No to właśnie jest to, kochani, że możemy albo dużo zyskać, albo praktycznie wszystko stracić, no. Niestety, no na koniec, kochani, zrobimy sobie jakąś taką mocniejszą tą wymiankę. Zróbmy sobie jakieś takie 10 skinów, co zrobimy, takie około stówki jedziemy sobie odkładać. Odłożymy takich sobie 5 i z nich później zrobimy sobie, kochani, tu otwórzmy 3 za stówkę, tak bezpiecznie, bo od 3 można zrobić kontrakcik, pyk.
Pyk. Pyk. Okej, plecy są ogólnie w tym. I kontrakcik X10. I będziemy sobie zostawić właśnie te skinki po stówkę i na koniec zrobimy taki naprawdę fajny, fajny jakby ten, nie? Tylko oby tak w ogóle można było zrobić, bo na razie mamy tu wszystko w plecy. Wszystko, ale to niestety wszystko mamy w plecy. Okej, kochani, no robimy riski też, robimy riski kontrakty, ale jeden może siąść i nas po prostu odbudować. 107 dolarów takie otwarcie i daje nam to otwarcie. Okej, 170, 170 i teraz jak damy kontrakt za te 178 dolarów, mamy do wygrania 1700, tak? X10 dostajemy 18. No widzicie, kochani, dużo, ale to naprawdę dużo umiemy stracić na tym, no bo chcemy dużo, to musimy też dużo próbować, tak? Otwórzmy sobie takie trzy lalki. Pyk. Olympusek, taki sobie ten, cyk. 15 dolarów, za otwarcie daliśmy też coś koło tego. I kontrakcik za 15 dolarów może nam dać 155 dolarów, a dostajemy 5. No niestety, kochani, tracimy tutaj dużo. Zróbmy sobie batelkę na dwóch, ok? 5 skrzynek jakiś. Ja bym otworzył 5 AWP, kochani. To jest około 30 dolarków, nie? Ale będziemy mieli 10 skinów, jeżeli wygramy bitewkę, do naszego ukochanego, upragnionego kontraktu, tak? Także będziemy mieli tych pieniążków tam więcej i więcej będziemy mogli skontraktować. A chcę wam jakoś połączyć też otwieranie batelki z tymi kontraktami, żeby po prostu tutaj nie było nudno, tak? Zrobimy sobie teraz batelkami, trochę pootwieraliśmy, to teraz będziemy robić batelkami. Nie wiem, czy wam się podoba taki pomysł, ale jestem jak najbardziej za. Podoba mi się po prostu otwieranie tych oto skrzynek, takich batelek, pojedynków. Są to zawsze jakieś emocje, tak? Ostatnia skrzynka daliśmy to tylko wygrali, utrzymujemy przewagę, coś kolorowego trafmy, proszę bardzo. Bardzo dobrze, bardzo dobrze. 50 dolarków za prawie 40. Nie ma tak źle. Nie jest tak źle. Okej, kochani, wygrywamy. Kod 16 dam, kochani, żeby dodał nam szczęście 11% ładowania oraz możliwość zakręcenia kołem, a my, kochani, przechodzimy do czego? Do kontraktu. Kontrakt maksymalny. Na hardzie można przynieść 500 dolarów. Także klikamy i dostajemy tych dolarów 26.
No jesteśmy na minus, ale już dało lepiej. Już dało ciutkę lepiej. Ok, stwórzmy kolejną batelkę na jakieś 5 skrzynek. Na 5 skrzynek i na dwóch, tak? Możemy trochę sobie zrobić te droższe skrzynki, jakieś na przykład takie o. Cosmic Defuse 5, stówka. To już jest stówka, kochani. Bot Alex, to już jest stówka, także jakbyśmy wygrali takie dwie stówki, to na tym hardzie jest to o 2000, bo to jest x0, czyli dodajmy sobie 0, czyli to jest około 2000, 16 dolarów do tego teka. No w nowym stanie on jest naprawdę drogi, po 230 dolarów on chodzi, 1000 zł taki tek. No kochani, powiem wam, że grubo, nie? Ale okej, dosyć fajnie nam to poleciało, ale on mu teraz Neonoi. No nie za dobrze to wygląda. Teraz lewa strona, proszę jakiegoś neonoirka dać albo kostkę jakąś, ultrawiolet teraz. Niech poleci. Jakaś kostka, jakiś nóż daj nam, proszę, w dobrym stanie. No niestety wygrywa. No nie był to najlepszy stan. Stwórzmy sobie już, kochani, tak zwanego all-inka. Jeśli go wygramy, to będziemy mieli też tak zwanego all-inka na czym? Na kontrakcie 172 dolarki, także możemy coś tutaj mocniejszego otworzyć. Dajmy sobie 3 takie kosmiki i dwa takie. Nie, możemy coś droższego dodać. To dodajmy sobie takiego raz A, raz B. Nie, to jest za drogie zaś. To dodajmy sobie po takim jednym i mamy akurat. Zostanie nam około 11 centów. Dokładnie, 11 centów, także takie aliny robimy. Bot Alex jeszcze raz, tym razem musimy go ograć. Lewa strona i kontrakt, kochani, ostateczny. 5 skrzynek, 5 skrzynek, ok. Na początku prowadzi. No nie jest za dobrze, nie jest za dobrze, ale później są droższe skrzynki, a ta przewaga też jest tylko o 5 dolarów. Teraz ją właśnie odrobiliśmy, jest o 2 i lewa strona jakby coś dała. Ok, dostajemy mniej więcej to samo. Nie jest źle, nie jest dobrze. 1,50 dolara przewagi ma nad nami, to nie jest dużo. Ok, dostajemy <laughs> zaś to samo, ale on w lepszym stanie. I teraz daj coś nam porządnego. Z 80 dolarów, żeby to chociaż kosztowało. Okej, on dostaje najlepiej. No niestety, kochani, przegrywamy. Nie mamy co zrobić. Nie mogę dla was zrobić żadnego kontraktu. Mamy 2 dolary.
<laughs> Mogę zrobić, kochani, wam kontrakt z takich 5 skinów za 50 centów, pyk, 2,29. No kochani, nic z tego tutaj chyba nie ugramy, nawet jakbyśmy bardzo chcieli. 22 dolary, dostałem 43 centy. No niestety, kochani. Kod 16DAM, 11% depozytu oraz możliwość zakręcenia kołem fortuny. No niestety, kochani, kontrakty, riski nas dzisiaj zgubiły. No też powiązaliśmy to z batelkami, także tutaj było podwójne ryzyko, ale kochani, jeżeli ktoś lubi ryzyko, to coś czuję, że to z czasem naprawdę może oddać. Będziemy sobie tak co jakiś czas robić, albo jak wygramy jakąś, wiecie, taką bitewkę, gdzie będzie 5 skrzynek, to sobie pomyślimy, o, jeszcze są te kontrakty i będziemy sobie je na przykład rzucać czy tu na medium, czy tu na hard, nie? Dobrze, kochani, ja was żegnam i życzę wam miłej nocy albo dnia, kiedy to oglądacie, albo smacznego obiadku.
I'm just going with the gut. Never had a doubt, felt like this is just a must. Put me in perspective, I'm the
Trzymajcie się.